A teraz przed państwem mistrz skakania na skakance przez swoje własne uszy. Misiaczku, skocz do klatki, misiaczku, skrzyżuj łapki. Dobra, to cię nie śmieszy. Może chcesz pomedytować nad czarownym, fascynującym światem mojego pępuszka? Brenda, rozchmurz się, mamy śliczny dzień. Ptaszki śpiewają, żabki kumkają, a małpki, au, rzucają znów we mnie figami. Spadaj, człekokształtny! Dlaczego jesteś taka smutna?
Ach, jutro mam urodziny.
Aha! A co to jest?
Urodziny! No wiesz, coś, co jest raz w roku. Jest tort, świeczki, masa prezentów.
I się śpiewa?
Aha.
I przychodzi ten gruby w czerwonym?
To na gwiazdkę.
Ojej, już jest gwiazdka! A ja nie napisałem jeszcze listu! O co mogę poprosić Mikołaja?
Wiem, że ciężko ci się skoncentrować, ale może spróbuj. Urodziny, a dokładnie moje urodziny, to rocznica dnia moich narodzin.
A, to dlatego jesteś taka smętna. Kolejny roczek na karku. Już masz bliżej niż dalej do końca. Ble.
Słuchaj, Mondralo, póki co nie martwiłam się, że się starzeję. A jest mi smutno, bo pierwszy raz spędzę urodziny bez rodziny. Whiskers, gdzie zdjęcie mojej rodziny? Ech, nieważne. Co roku urządzali mi przyjęcie, był tort, prezenty, bawiliśmy się w ślepego kotka.
Wiem, co zrobimy! Urządzimy ci imprezę urodzinową.
Nie chcę robić kłopotów.
No coś ty.
Nie ma potrzeby.
Ale ja chcę!
No dobra.
A to co?
Harmonogram imprezy, lista gości, jadłospis, gry i zabawy, lista prezentów. Jak są dwa w jednym punkcie, to znaczy, że chcę oba. I najważniejsza sprawa, to ma być niespodzianka.
I chcę, żeby to była niespodzianka.
Panie Whiskers, ona wie.
No wiem, że wie. Nie wchodźmy w szczegóły. Podaj dalej, dobra?
Jasne, robi się, szefie.
Ktoś chce urządzić Brendzie przyjęcie urodzinowe? O, jak miło! Uhu, to będzie niespodzianka? Ej, sekundkę, to przecież ja jej urządzam imprezę! A ciebie! Au! Już ja cię urządzę! Au! U, ej, au, au, a, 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 a. Dobra, wszyscy wiecie, że urodziny Brendy to będzie największe wydarzenie sezonu. Ostrzegam was, że może przyjść nie więcej niż trzystu gości. Kto pierwszy, ten lepszy. A teraz proszę potwierdzić zaproszenia. Tak, teraz. Potwierdzić zaproszenia. Nie potwierdzacie? Będą konkursy.
Popatrz, co będzie lepsze?
Co za niespodzianka! To dla mnie? Czy? <laughs> Nie wiem, co mam powiedzieć!
Na twoim miejscu bym płakał, bo mam złe wiadomości.
Nie umiesz robić tortu, może być biszkopt.
Wiesz, chodzi o to, że nikt nie chce przyjść.
Nie chcą przyjść na imprezę?
Nie, bardzo chcą iść na imprezę, ale nie twoją.
Ale dlaczego?
Dokładnie odpowiedzieli tak. <clears throat> pięćdziesiąt trzy procent, że nie jesteś miła. siedemdziesiąt procent, A co ona dla mnie zrobiła? A czterdzieści osiem procent twierdzi, że zjadłoby brukselkę, gdyby była z czekolady.
Wszyscy myślą, że jestem wredna?
Mam też lepsze wieści.
Tak?
Aż osiemdziesiąt procent przyszłoby na twój pogrzeb.
Tak, tak? A co te zapchlone zwierzaki wiedzą o tym, jaka naprawdę jestem? Cześć, jestem Brenda i chcę dziś powiedzieć wam o ważnym problemie. Byciu miłym, chociaż często mogę wydawać się niemiła, nie jestem taka i nie akceptuję takiego zachowania. To ma być zbliżenie, ty gruby torbaczu? Dobra, w porządku, muszę im pokazać, jaka naprawdę jestem miła i uczynna.
Weź... Mm, o, mówisz serio?
Cicho, królik! Muszę obmyślić, jak zademonstrować swoją uprzejmość.
Słuchaj, a może łatwiej byłoby zapomnieć o imprezie i urodzinach? Ja, ja na przykład nigdy nie miałem urodzin.
Whiskers, każdy ma urodziny.
Nie ja.
Urodziłeś się chyba?
Tak? Jesteś pewna?
Oczywiście, że tak. W końcu jesteś na świecie.
Prawda, ale co znaczy być na świecie? Właśnie, czy mógłbym tu być i nie urodzić się? A jeśli się urodziłem, skąd się wziąłem?
Zaraz, nie wiesz, kiedy masz urodziny, tak?
Nie wiem nawet, czy w ogóle je mam.
Czyli mógłbyś obchodzić je jutro, tak?
Mógłbym.
I pewnie nigdy nie byłeś na urodzinach, co?
Jeden raz, ale nie jako solenizant.
Whiskers, to świetnie! Wyprawię ci urodziny. W ten sposób będę miała imprezę, której chciałam, a wszyscy stwierdzą, że jestem miła.
Zatkało mnie, zupełnie nie wiem, co mam na to powiedzieć.
Cześć, Lola. Pomożesz mi zorganizować urodziny Whiskersa?
A od kiedy zaczęłaś się tak o niego troszczyć, kochana?
Wiesz co, nie wiem, kto rozsiewa o mnie plotki, ale naprawdę jestem miłą, skromną, uprzejmą osobą. Hmm, możesz się śmiać, ale urządzę Whiskersowi takie urodziny, jakich w tej dżungli jeszcze nie było.
Jakie to słodkie, kochana, że poświęcasz swój czas dla Whiskersa.
To drobiazg, zwykły, naturalny odruch serca. Uczynność leży w mojej naturze. Wyszedł wam osioł, nie królik! Zjeżdżać mi z oczu, nie roby! Trzeba iść za impulsem, za głosem swego serca. Co ty mi wciskasz? Ta papaja jest tak twarda, że można by nią ciąć diamenty! A wiem, co mówię. Mam taką filozofię. Uprzejmość jest zaraźliwa. Dzieląc się, pomnażasz ją. Hmm, przesadziłaś. Zjeżdżaj mi stąd.
Patrzcie i podziwiajcie mistrza.
Mam być pudlem, co za wstyd!
Pięknie, a mógłbyś pracować jeszcze wolniej?
Nie zastanawiałem się nad tym, ale sądzę, że da się zrobić.
Mówiłam to ironicznie.
A, muszę się do czegoś przyznać, pani Brendo. Ja nie orientuję się w ironii, nigdy nie potrafię rozpoznać, kiedy ktoś jej używa. Gdybyś mnie ostrzegła, hej, ironiczna uwaga, wtedy bym wiedział i bardziej uważał. Zresztą pomyśl, ironiczna wydra to wbrew naturze.
Staram się zrobić dla was coś miłego i tak się mnie traktuje?
Jest mały problem.
Chodzi o delfiny, lwy morskie je zastąpią.
Chodzi o ciebie.
Jak to?
Wiesz, że pięćdziesiąt trzy procent zwierząt cię nie lubiło.
Aha.
Teraz jest już osiemdziesiąt procent.
Dobrze, wystarczy. Całe to bycie miłą nie jest warte funta kłaków. Idę po Whiskersa, a kiedy wrócę, przyjęcie ma już być gotowe!
Ma rację. Nie warte funta kłaków. Nic tu po nas.
Ubieraj się!
Ojej, to jestem goły?
Nie, ptasi muszczku, idziemy do wodospadu, więc włóż coś ładnego.
O, ja chcę siedzieć w domu i wąchać sery. Ach, sztachniesz się?
Nie, fuj! Wszyscy czekają, miałam przez ciebie już dość kłopotów.
A co robiłaś?
Imprezę niespodziankę dla ciebie!
Nie chcę się czepiać, ale teraz to już jest średnia niespodzianka, co?
Ubieraj się, albo cię wyrzucę przez okno!
Aż trudno uwierzyć, jaka jesteś miła.
Dobra, pamiętaj, że masz się zdziwić.
O tak?
Tak, ujdzie. To tutaj. Gotowy? Niespodzianka!
Kurczę, rzeczywiście niespodzianka. Spodziewałem się, że coś więcej będzie się działo, szczerze mówiąc.
O, nikogo tu nie ma.
Wiesz, jeśli takie są imprezy urodzinowe, to nie wiem, na czym ci tak zależało. Dlaczego płaczesz?
Wszyscy poszli przeze mnie. Wszyscy myślą, że jestem podła i wredna.
Coś, ty nie jesteś wredna. Chciałaś urządzić mi urodziny. To wcale nie jest wredne.
Chciałam sama mieć imprezę. Wykorzystałam tylko twoje urodziny, tak naprawdę. Jestem zepsuta, materialistyczna, narcystyczna. Możesz mi przerwać, zanim skończę.
Czekam na samolubną.
I samolubna, tak.
Nie, Brenda, jesteś miła. Oni po prostu nie wiedzą wszystkiego. Jak pomagasz ubogim i, i jak regularnie oddajesz krew i wspomagasz ofiary tajfunów.
O mnie mówisz?
A nie? Czyli mieli rację. Co tam, proszę. To dla ciebie.
Prezent? A po co?
Z okazji twoich urodzin. Wiem, że dostawałaś lepsze prezenty od swojej rodziny, ale...
Och, Whiskers, jakie to śliczne! Wiesz, dałeś mi dzisiaj jeszcze jeden prezent.
Ja?
Pokazałeś mi, że warto jest być miłym dla innych, że robiąc coś nie dla siebie, stajemy się szczęśliwi.
Przepraszam cię na małą chwileczkę, dobrze?
Za dużo lukru, co? Wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego! Co? Jak?
Zdziwiona?
Tak! Co się stało?
Wiesz, nie wiadomo dlaczego siedemdziesiąt pięć procent uwierzyło w twoją ckliwą przemowę, a poza tym sto procent zwierząt w naszej dżungli lubi imprezy!
Misiaczku, wskocz do klatki! Misiaczku, skrzyżuj łapki! Misiaczku, wskocz do klatki! Misiaczku, skrzyżuj łapki! Misiaczku, wskocz do klatki!